Musisz nadal być hokeistą. No i teraz gwiazdy. Zapraszam panią. Pani już wie, o co chodzi też? Wie pani, co trzeba zrobić? No to proszę teraz, uwaga. Szanowni Państwo, być może to przewróci tabelę. Co prawda lider na razie jest, czeka na wręczenie nagrody, ale wszystko się jeszcze może zmienić. Proszę bardzo. Niech się wszyscy zobaczą, proszę Państwa, co zrobić, jak będziemy żyli bez mydła. Dobrze? Dobra. <laughs> Dobra. Koniemy się w tojtoju. Znaczy z dołu nie bierz wody. Tylko z góry. Uwaga. To co? Spróbujemy? Jedziemy. Jarku, czy w ogóle czy Państwo wyczuli jakąś linię melodyczną na koniec? Miałem wrażenie, że jakiś muzyk tam jedzie, tak? I wiedząc, że po prostu na trybunie głównej siedzi 20 tysięcy ludzi, coś tam zagrał. Co to była za melodia na koniec? Co to było? No dobra. Ale byłaś niezła. Publiczność to doceniła. No i teraz. Nie będę trzymał mikrofonu za blisko, bo możesz się przykleić. I wtedy będzie kłopot z oderwaniem gąbki. No daj głośniej, daj głośniej. Proszę Państwa, to specjalnie dla naszej ostatniej gwiazdy. To jest po prostu masakra. No dobra. To teraz ciebie prosimy, żebyś się schowała, już bez lancerki, dobra? I tu się nie ruszaj teraz. Dobra, <laughs> uwaga, proszę Państwa. Już wiesz, o co chodzi w konkursie? Dobra, musisz tak zrobić, żeby wygrać, a wtedy pokażemy ci mydło w płynie. Bo możesz nie wiedzieć, o co chodzi. Uwaga, jedziemy.
Czy to nie była przedstawicielka sagi Zmierzch? Po prostu tak? Córka wampira, dobra. Tak było, proszę Państwa. I teraz mamy... Nie no, w zasadzie chyba najgłośniejszy był tutaj kolega, prawda? Nie ulega wątpliwości. Nasz absolutny lider. Uwaga, teraz występ finałowy. Tak. Słuchaj, zrób start, przejazd i wiesz, i tak 15 okrążeń. Tak, rzuciłem głupio. Słuchaj, no to jedź 2 godziny teraz. Tak, i bez oddychania, pamiętaj, bo mamy takie konkursy. Proszę Państwa, teraz tak, jak ktoś z Państwa będzie widział za chwilę ratownika medycznego, to niego tu od razu prosi, dobra? No dobra, a teraz poważnie. Ale byliście w ogóle fenomenalni. Matrix, trochę mnie zawiodłeś. Dobra. Co się stało?
Mechanik zapomniał paliwa dolać. Taki błąd jak był w BMW Sauber. No.
Dobre było, ale urwał, dobrze. Posłuchaj, dam ci jeszcze jedną szansę, bo to jest ten występ już taki finałowy, taki podsumowujący, to żebyś... A to przejedź.
Dziękuję.
Było po prostu super, było po prostu super.
Ale już nie mam sił, szczerze mówiąc. Naprawdę nie mam sił.
Ile ty masz lat, chłopaku?
18.
O Jezu.
Nie te, a płuca nie te, no niestety. Ale nie palę, nie palę.
<laughs> Jaki wywód? 18. Ale płuca nie te. Nie, nie palę. I ten wzrok gdzieś w przestrzeni zawieszony. Nie palę. No ale jak się pije nosem, to wiadomo. To. Proszę Państwa, uwaga. Drodzy Państwo, dostajecie teraz cudowne i fenomenalne napoje. Przegrani. Zwycięzca dostaje koszulkę, a dziewczyny najmłodsi jeszcze dostaną, proszę Państwa, tutaj od Lotto. My mamy mało nagród, tam musimy jechać tutaj do godziny 18:30. Proszę Państwa, ja jeszcze tutaj, proszę, chyba że chcecie, po jednym. Ale proszę Państwa, wiecie co było teraz? Ja podchodzę do chłopaków, a tu zawodowcy, mówię tak, do nich, chyba że chcecie oni.
Proszę Państwa, proszę Państwa, najmłodsi dostają też nasze frisbee. Uwaga, to dla Ciebie, to dla Ciebie.